No hello, moi drodzy państwo, mastersu15 z tej strony. My gramy sobie w Battlefield 4. Tak na zmianę smaka od koda, pomyślałem sobie. Oj, tutaj jest poważny szturm naszych, let me tell you, my boys.
Cel Delta jest pod naszą kontrolą.
Naszych tu jak mrówków. O, tam są kontakty. Oj, oj, oj. Ogień osłonowy prowadzimy.
Właśnie straciliśmy cel Charlie. Pocisk w drodze, nie przerywać ataku.
Naszego uratujemy. Zapomniałem, że tu wychylania nie ma.
Utknąłem, kurwa!
Tknąłem, kurwa. Jazda, panowie.
Uwaga, cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą.
Granat, ostrożnie.
Bierz apteczkę.
Bierz apteczkę, mordo. Właśnie. Czekajcie, pójdziemy sobie od boku. Tu jest dym. Tam jest dużo w ogóle przeciwników. Trzeba uważać.
Właśnie dostarczono zaopatrzenie. Zneutralizowaliśmy właśnie cel Golf.
Kolejny idzie.
Kontrolujemy cel Golf.
No chodź. Ale zjebałem to, kurwa. No, nie wiem, jak on przyszedł. No nic. Okej, więcej naszych. O, to mnie uratowali. Jakaś zgrana ekipa jest. Padnij, kurwa, żołnierzu, niestety, śmigłowiec. A dziękuję, chłopcze. Ale jazda tu jest, gościu. Co tu się nie dzieje na tej mapie? Jest taka jazda, że weź.
Przejęliśmy cel Charlie. Macie tam wrogiego snajpera na kierunku południowym.
Wiem, wiem. O, położył znacznik. Odrodzi się. Co tam jakiś mortar ostrzał?
Dobra, zleciał już. Uwaga. Nie to chciałem zrobić.
Od waszych pozycji.
Ajajaj.
Widzę wrogiego żołnierza, uważajcie! Do wszystkich, straciliśmy
Jeszcze 13 pocisków. Przeładunek. A, dobra. Śmigłowiec, trzeba uważać na śmigłowiec.
KM-ista, wróg z KM-em na południe od waszych pozycji.
Nie do końca ogarniam, gdzie... Kurwa mać. Jest południe. Ale tam było chyba. A, bo oni tam respa mają. Chińczycy, no. To wiele tłumaczy. Może jakąś inną brońką sobie zagramy, chociaż HK jest dobry, jest bardzo dobry, kurde. CZ, może... Może to... No, czemu nie? FN, w porządku, brońka, raczej. Spróbujmy. Nie wybronimy tego pewnie, ale spróbujmy, nie?
Nieprzyjacielski snajper na południe od waszych pozycji.
Kurwa. Co ty rob? Ale się wpieprzyłem, nie? Patrz, ile tu tego gówna biegnie. Żółtego. Aj, już chuj. Bo już wygramy to. Ta. To ZW. No dzień dobry. Wzbijaj się, synek.
Dowódca połączony.
Dopiero co... Do przodu mówię, halo. O, no, o to chodziło. Słuchajcie, zagrałem sobie myśliwcem, ale raczej na krótko, bo ja myśliwcem za dobrze latać nie potrafię. O, to chyba był akurat wrogi myśliwiec. I chyba zaczął spadać. To dobrze wiedzieć. Więc tak. To jest oczywiście, że strzał. Teraz tak, co mieliśmy tam pod dwójką? Poślijmy taką serię. <laughs> Mało.
Wrogi czołg operuje na północ od was.
Pamiętacie, jak się rakiet używało <laughs> w myśliwcu? Ja nie pamiętam. Wroga kanonierka w powietrzu. Będzie trzeba ją wyeliminować. To poczekaj ta. Podlecimy sobie. Można sobie tak popatrzeć. Spróbujemy ją zaraz jakoś zrobić, nie? A, ładna ta mapa. No i jeszcze na niej myśliwcem nie latałem.
Cel Delta zneutralizowany.
Jest, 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 jest.
Przyspieszenie. Dobra,
Do wszystkich. Cel Delta został przejęty.
Zrobili z nią co chcieli. Ostrzelamy.
Panowie, macie bronić tego celu. Cel Echo zneutralizowany.
Boję się, że zaraz ktoś myśliwcem przeciwnika przyleci i mnie rozjebie, jak będzie chciał, nie? O. Stąd w ogóle chyba przeciwna drużyna startuje. Oj tak, widzieliście myśliwiec? Spróbujmy lecieć nisko. Spróbujemy go wyeliminować. Ale nie wiem, czy to się uda, z góry mówię, bo ze mnie to jest słaby pilot. A, dobra, on sobie postanowił tako. To są wrogie BSP, tak jakby. Ech. To się nie popisałem. Trzeba stąd uciekać, kurczą. Dobra. Mamy skurwysynka na ogonie. Nas jest dwóch, on jest jeden. Zobaczymy, czy go dojedziemy. Gdzie jest? Jakoś bardziej. O, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, może go zrobimy. Dostał, dostał. A! Od kogo znowu oberwałem? Na miłość boską. Chyba jakaś naziemna jednostka. Ach, czyż to nie wygląda epicko?
Cel Alfa został
<laughs> Fajnie się ziomal bawi, nie? Dobra, ziomal. O, mamy typuncia chyba przed nami.
Wrogi śmigłowiec, uwaga! Na mapach macie miejsce zrzutu zaopatrzenia.
Dobrze, dostał, nice. Trzeba im te BSP rozwalić. O, to akurat wzięło i zniknęło.
Przeciwnik z bronią Petras na południe od was.
Nisko, nisko. Flary poszły, flary. Gościu jest tak jakby... O kurwa, moim skrzydłowym.
Uwaga, cel Charlie zneutralizowany.
To musi być jakaś nieprzyjacielska. O właśnie. Iha! No nawet jakoś nam to idzie póki co, ja państwu powiem. O, jest myśliwiec, jest myśliwiec.
Da, nie ma sprawy.
Dawaj go. Dawaj, dojeżdżamy go. A!
Zbliża się kanonierka, konfiguracja bojowa.
Wow! To było konkretne, nie? <laughs> Trzeba im niszczyć te BSP. Okej, chyba zniszczone. O, AC-130! Moi drodzy państwo, no powiedzcie mi, że Battlefield 4 to wciąż nie jest jeden z najlepszych symulatorów wojennych, nie? Jaki jest. No ten nowy to ja chyba nie muszę przypominać.
Żołnierze, atakować cel!
Tu tak kontrolnie pociśniemy.
To nasz aktualny cel.
Czy żeby było jasne, to nie jest tak, że ja umiem tym pilotować. Są ludzie, którzy robią to o niebo lepiej. Ja znam tylko podstawy. Więc wiecie, no zapomniałem, gdzie są rakiety, tak? Pod którym są rakiety. Wow! Ach! Bije mnie. Boli mnie.
Tam snajpera!
W ogóle ostatnio jakiś tam mod do Battlefielda trójki wyszedł? Albo dopiero co ma wyjść? Jakiś release trailer miał być?
Cel Charlie zneutralizowany.
Ten Battlefield 3 Reality Mod. Powiem państwu, że zapowiada się bardzo dobrze.
Wrogi samolot, uwaga!
Ua. Śmigłowiec.
Na zachód od was macie tam wrogiego snajpera.
Na pytanie, czy wolę widok z kabiny, czy taki... Wyłączyłem to? Nie wyłączyłem. Wyłączyłem w sensie. Czy wolę widok z kabiny, czy wolę widok z trzeciej osoby? Oba bardzo lubię. Jeżeli chodzi o myśliwce. No i nasz ziomal cały czas za nami podąża, bardzo mi się to podoba. Ja typa nie znam, jakby, żeby było jasne. Jest moim skrzydłowym. Mój skrzydłowy chłopcze do natarcia. O, o, o!
Cel Echo jest pod naszą kontrolą.
Patrz, patrz, patrz.
Żołnierze, atakujemy ten cel!
Ach! Dawaj! Teraz pójdzie seria. A, też oberwałem.
Widzę samolot nieprzyjaciela. Samolot na wschód od waszych pozycji. Cel Charlie został właśnie zneutralizowany.
Czekaj, próbujemy. Może ten nasz skrzydłowy go dowali.
Uwaga, cel Charlie jest pod naszą kontrolą.
Cały czas trzeba... Wiecie. To był nasz?
Widzę wrogi czołg! Czołg na południe od was, uwaga!
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Zorientujmy się w sytuacji. Chyba nie.
Tu dowódca, latająca kanonierka rozpoczyna ostrzał. Na południe od was mają tam żołnierza z bronią przeciwpancerną. Cel Charlie zneutralizowany.
Aha, stamtąd wali APC jakieś do nas, dobra. Zaraz go spróbujemy. Czym tu się... Kurde, te rakiety. Nie!
Ej, wracaj żołnierzu, jeszcze się tu przydasz.
Nie! Nie! To nie był najrozsądniejszy pomysł. No trudno. <laughs> Myślałem, że F się wychodzi. Było nie sprawdzać, pod którym są te rakiety. <laughs> No nic. Dobra, to przynajmniej zobaczycie sobie trochę inny punkt widzenia akcji. Może z zwiadowcą? A, z zwiadowcą to ja ze strzelbą gram. No to ma sens. Nie. Dobra, sam. A, już nie można. Wsparcie, technik. Czekaj. Panowie, coś tu się popsuło. Ewidentnie. Dobra. I kogo mi dało? A jednak technika.
Cel Delta został przejęty.
Się przestraszyłem. Zwiadowca raczej mnie nie jara. W drzwiach nie ma sensu stać. Wiecie, no i tak to się życie wolno płynie. W tym Battlefieldzie 4. Panowie, kto strzela w ogóle? Co tu się dzieje na miłość boską?
Rozejrzyjcie się, macie tam zaopatrzenie.
Dobra, mam RPG. Wiecie co? Trzeba skrócić dystans.
Do wszystkich, straciliśmy cel Echo.
O, nie, nie, niedobrze. Gościu się rozstawił z tym M60. A może snajperem by zagrać rzeczywiście? Ta kaspijska granica dosyć taka otwarta, wiecie. Chociaż spróbujmy jeszcze raz.
COT wroga przestało działać.
Pre-fire.
Uwaga, cel Bravo zneutralizowany.
Przepraszam. Ho, ho, ho.
Kontrolujemy cel Bravo.
To ja rozumiem takiego gnata.
Super, wielkie dzięki.
Dobra, już to tam raczej rozwalą. No właśnie, dobra. Ten punkcik na mapie jest odhaczony.
Uwaga, strzelcy. Otrzymaliście właśnie ulepszenie specjalizacji.
Sobie wyjdźmy tędy. Spadochron, te sprawy.
Zauważyłem czołg przeciwnika. Zaraz na północ od was.
Jezu Chryste. Ale wjazd.
Cel Charlie pod kontrolą.
Dobra, pociśniemy sobie na D w takim układzie. O nie! Tylko nie czołg.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Delta.
A tu dobrze dostał.
Tracimy systemy śledzenia i łączności. Kontrolujemy cel Delta.
Tam ktoś się śmigłowcem wykrzaczył. Ja państwu powiem, że ja trochę nie wiem nawet, co tutaj się dzieje w tej grze. Jakie ja mam w ogóle porany. Ale brońka. Claymore, spoko. No i co? No i tak sobie pochodzimy, kurczę. To jest trochę taka mapa, że nie wiadomo, co się na niej dzieje, nie? Tutaj lubią wchodzić tędy.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Charlie. Właśnie dostarczono zaopatrzenie. Cel Charlie został przejęty.
Asysta przez przygwożdżenie. No to chociaż tyle. Bo umówmy się, za dużo to ja nie trafiłem. Tu co się dzieje? Chcesz, mordo, amunicji? Bierz amunicję, mordo. Kto strzela? Dlaczego pan tak ostro strzela? Skurwiele mają KM. No dobra, ja też mam KM. Chyba że taki stacjonarny. <laughs> No dobra.
Nieprzyjacielski
Przygwoździć ich, tak jest. No cóż, no srogo to wygrywamy. Sobie specjalnie tak rozmazałem troszeczkę ten HUD i wygly, aby otrzymać bardziej filmowe doświadczenia. Ktoś tu do nas strzela. Gdzie on się zdesantował tym wozem? Już nawet nie wiem.
Raz, raz, ruszaj dupy!
Dobrze.
Cel Alfa został utracony.
Ja... Gościu, kurwa, jakiś odpalony jest, nie? Patrz, jak on lata. Odpalony. Jakiś. Dobra, weźmy se jeszcze FN-a troszkę. Tak proponuję. Spróbujemy się zemścić. Kurwa! Ten jeszcze z MGL-em stoi. A ostro wyrwał, nie? Zrobię 76 tylko. Ja to myślałem, że go bardziej pocisnąłem. Dobra, to może zagramy sobie snajperem aktualnie. I wykorzystamy fakt, że mamy strzelbę.
Rozpoczyna wyszukiwanie celu. Widzę czołg wroga, czołg na wschód od waszych pozycji.
Był.
Zneutralizowaliśmy cel Alfa.
Czy ja miałem... O Jezu, świetnie. Dymny. Tego mi było trzeba, nie? Oni tam są, panowie, oni tam są.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Alfa.
No fajnie, fajnie kurwa, że... Fajnie kurwa, że mogę tam spojrzeć tak nisko, no nie? O Boże. To jakaś pizdeczka jest znowu. Ale tam się da wyjść z drugiej strony, wiecie? Tam się da wyjść z drugiej strony. I zaraz sobie tam wejdziemy z drugiej strony, tylko muszę się dowiedzieć, jak tam się wchodzi z drugiej strony. Bo dać się da. Ohoho! Łop, chamie pierdolony. Bardzo dobrze. Tutaj od tego ognia trochę tracimy żyćko.
Cel Charlie zneutralizowany. Cel Charlie pod kontrolą.
Dobra, on tam wali na przestrzał.
Do roboty, ludzie!
Nasz, nasz.
Nadlatuje nieprzyjacielski pocisk, kryć się!
Ostrzeżenie. Znaczne siły wroga w pobliżu. No i co z tego? No to je przerzeczmy. Nie pamiętam, jak się wchodziło z drugiej strony. No zabij mnie, ale nie pamiętam. Czekaj, już się chyba domyślam. O Jezu. No.
Pojazd wroga na wschód od was. Zidentyfikowałem cel priorytetowy. Macie go wyeliminować.
Kurwa, nie wiem, co się do końca tutaj w ogóle od Józefa Stalina.
Cel Delta został właśnie Wrogi snajper na północ od was.
Tak jest?
Uwaga drużyna, otrzymujecie awans i ulepszenie specjalizacji.
Dziękuję ślicznie. Nie no, grube rzeczy się dzieją, jak mogą państwo zauważyć. O, czekaj, czekaj. Tędy? Nie, tędy się chyba nie zejdzie.
Nieprzyjaciel ma broń pelot na zachód od waszych pozycji.
A jednak się zeszło.
Trzymaj. Pierwsza pomoc.
Proszę bardzo, już tutaj pomagamy, nie wygłupiamy się. Ten fiut pewnie dalej tam siedzi, nie? W tych katakumbach.
Słuchaj strzelcy, właśnie otrzymaliście awans.
Albo i nie.
Na północ od waszej pozycji obrona przeciwlotnicza wroga.
Niedobrze. O kurwa, czołg. <laughs> O, już lecą nasi. O, jednak z tej strony. Ale mu wyjebał. Kaj ten czołg. A jest.
Wygląda na to, że macie tam czołg. Czołg na kierunku wschodnim.
Proszę zniszczyć ten czołg. O, drugi jedzie. Świetnie. Dobra, czuję się tutaj troszeczkę jak piąte koło uwozu. Być może wykorzystam to, jak wjedzie tutaj ten czołg. O Jezu.
Zauważyłem pojazd wroga na wschód od waszych aktualnych pozycji.
Bo to, wiecie, z moździerza strzelają jeszcze, nie? Ojejciu. No przepraszam, chłopcy, że taki troszeczkę, wiecie... O Jezu, odpierdol się z tym. Troszeczkę taki, wiecie, nudniejszy, no odcinek, no bo co?
Elektronika wroga sparaliżowana. Do ataku! Zaraz się załatwiam.
Poka mnie to, synu. No już wychodzę stąd, przecież wyszedłem. Wyszłem stąd normalnie.
Masz tu pierwszą pomoc.
Na północ od was! Widzę tam wrogiego snajpera!
Wiecie, trzeba się pobawić trochę tematem. Nawet jeżeli się nic nie trafia, to zawsze się wywiera presję na przeciwniku. A to jest bardzo istotne.
Tu dowódca, zrzut zaopatrzenia wykonany.
Dyn, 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 dyn. A.
Wrogi snajper na północ od waszych pozycji!
Dam ci apteczkę, no bierz! Masz pod nogami apteczkę, bierz!
Jezus Maria, tu jest taki pogrom w tym miejscu. Ale już wkrótce zwyciężymy. O, Trollface. Tak jest, moi drodzy państwo. No to nie są staty bogów, cześć, cześć, ale przynajmniej trochę sobie polataliśmy myśliwcem. Także no. Dobra, taki luźny filmik, moi drodzy państwo. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście Mastersu15. Do was Szprechał. Widzimy się w następnych, pewnie MW3 jeszcze będzie grane, nie? Z panem Patem i resztą. No, to trzymajcie się, do zobaczyska. Hejos.